Witajcie kochani w nowym roku. Dzisiaj będziemy piekli piersi z kaczuszki. Mamy dwie piersi, które ponacinam delikatnie, skórkę natnę. Tak, żeby mięska nie przeciąć, tylko samą skórkę. No i w drugą stronę też tak lekko natnę, ale tylko tak delikatnie. No, wstępiał mi troszkę. Tak, tylko delikatnie natnę. I tak samo drugą. I w drugą stronę. Tak, tylko troszeczkę. A, może być, wystarczy. I tylko dajemy sól. Za dużo nie dajemy, bo później jeszcze będziemy używali sos sojowy. Sól, pieprz. Kaczuszka ma tłustą tą skórę, to za dużo tłuszczu nie potrzeba. I damy troszkę majeranku. Kaczka lubi majeranek. I tak samo z drugiej strony. Ponacieramy. No, jakoś tak się źle ucięta. Kaczuszka ponacierana. Teraz przekładamy do naczynia żaroodpornego, w którym będziemy piekli, ale na razie zostawimy ją tak na jakieś 45 minut. Niech przejdzie smaczkami. Kochani, po 30 minutach mięsko wyjęłam z lodówki, bo chcę, żeby troszkę się zagrzało, zanim włożymy do piekarnika. Piec nastawiłam na 200 stopni i za 15 minut włożymy do pieca na 30 minut. Kochani, po 30 minutach odkryjemy teraz kaczuszkę i będziemy podpiekać bez przykrycia. Zobaczcie, ile ona tych płynów wpuściła, i tłuszcze, i płyny. To teraz musimy odparować i podpiekać ją. No na razie daję na 15 minut. Kochani, w sumie minęło 40 minut. Kaczka się nam tutaj podsmaża, ale posmarujemy ją teraz sosem sojowym z odrobiną miodu. Ona się tak ładnie podpiecze, ta skórka.
I smaku doda.
Tak. Ale zobacz, ile tego tłuszczyku się wytopiło.
Tak, ale to będzie smaczne.
Tak, a z reszty zrobimy zaraz sos, to co zostało. I wkładamy jeszcze na chwilę, żeby się podpiekła. 5-10 minut będziemy obserwować.
Jak zapachniało.
No i kochani, piekła się kaczuszka jakieś 50 minut. Wydaje mi się, że jest gotowa. Prawda? Wyłączamy. Tak wygląda na gotową.
Wygląda pięknie.
Odstawiamy.
A pachnie jeszcze lepiej.
Niech sobie teraz postoi tak chwilę, a my zrobimy teraz sos do niej. Ten sos sojowy z miodem, co nam został, wlewamy sobie tutaj, ale mi się wydaje, że będzie za mało sosu sojowego. Jak ty myślisz, dodać troszkę?
Nie, nie, to się później wody dolewa.
Nie? No dodam troszkę wody, bo to dużo nam nie potrzeba. I dajemy łyżkę masła orzechowego, tak?
Masło orzechowe,
Orzechowe z kawałeczkami orzechów.
ekologiczne.
Tak, bardzo dobre.
Używamy zawsze ekologicznych, kiedy tylko mamy możliwość.
No i zrobimy z tego sosik sobie. Niech to się podgrzeje. Jak będzie za gęste, dodamy odrobinę wody. Hej, kochani, sos gotowy. Już wyłączyłam. I za chwilkę będziemy podawać.
Na tych
W piersiach kaczych będzie sos.
do...
Tak, to sos do tych kaczych piersi. Odstawiam, żeby już się nie gotował, bo się zrobi za gęsty. No, kochani, obiadek gotowy właśnie teraz. Tym sosem orzechowym polejemy nasze piersi kacze. Więcej chcesz sosu?
Kochanie, ty wiesz, że ja lubię orzechy,
Tak, to poleję właśnie w zasadzie to wszystkie dam.
a kaczuszka z orzechami to będzie przepyszna.
Pachnie pięknie. Tutaj mamy gotowany kalafiorek w osolonej wodzie, do którego dam... Tutaj mamy serek parmezan z ziołami. Troszkę posypiemy sobie na kalafiorka.
I to, kochani, będzie nasz noworoczny obiadek.
A do tego jeszcze miks sałat z awokado, z pomidorkiem i czerwoną cebulką, zdrową oliwką i octem jabłkowym.
Sałatka do kaczej piersi.
Ja próbuję.
Zabieramy się za jedzenie.
Ja muszę spróbować tą kaczuszkę, czy ona się upiekła.
Brawo, próbuj, próbuj, kochanie.
Piekła się 50 minut, ale och, kroi się. Chyba jest gotowa.
Pysznie wygląda.
Próbuję. Mięciutka, pyszna.
I o to chodziło, kochani.
Muszę ci dać spróbować. Coś pysznego, taka mięciutka.
No ja wiem, przecież ja wiem.
Próbuj. Coś pysznego.
Wow.
Ale dobra. Pycha.
Kochani, przepyszne.
Kalafiorek mi się wziął za duży kawałek.
Ale to nie ma znaczenia.
Coś pysznego.
Najważniejsze jest to, że my wam dziękujemy za oglądanie naszych video.
W tym nowym roku.
Wszystkiego najlepszego, kochani.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
I do następnego.
Czyli do jutra, kochani. Jutro znowu coś wymyślimy.
Och, jaka pyszna ta kaczucha. Udała się. A ten sos jak pasuje, wiesz?
Udała się idealnie.
Pasuje.
Orzechowy sos. Spróbujcie, kochani. Na pewno niektórym z Was posmakuje.
Pycha, pycha.